Dzień dobry, nazywam się Monika Bernasiak, a dzisiaj zapraszam Państwa do obejrzenia recenzji One Million Elixir. Tak jak się właśnie teraz przyjęło, marki robią nowe flankery, które nazywają Elixir. I o tyle, słuchajcie, co według mnie Dior poszalał niesamowicie, dla mnie Elixir Sauvage jest najlepszym flankerem ever. Tak, wydaje mi się, że One Million Elixir również będzie po prostu bestsellerem w sprzedaży, na pewno na okres jesienno-zimowy. Otóż dlaczego? Jest to zapach bardzo upajający, bardzo, słuchajcie, sensualny, ciepły, bogaty, niesamowicie taki zmysłowy i taki wręcz narkotyczny. Według mnie zdecydowanie będzie po prostu hitem sprzedażowym. Zdecydowanie. I co my tutaj znajdziemy? Mamy tutaj likier. Likier taki gęsty, soczysty, słodki, alkoholowy likier. Gdzieś róża, może akord wiśni, słuchajcie, absolutnie nie czytam nut. Ja wyczuwam takie właśnie soczystości akordu wiśni, może czereśni. Bardzo apetycznie. Od samego początku jest tutaj właśnie apetyczność. Podobno do tego zapachu użyto właśnie takiego specjalnego absolutu róży, który po procesach przemiany pachnie właśnie jak alkohol, taki apetyczny likier, gdzie ta róża pachnie właśnie w takiej edycji bardzo apetycznej, jadalnej, tak? Podobno do 1 kilogramu tego absolutu należy użyć aż 250 tysięcy róż, czyli 800 kilogramów. Jest to róża damasceńska i rośnie tylko i wyłącznie na danym terytorium w Turcji, więc powiem Wam szczerze, że dla mnie taka ciekawostka dość ciekawa. Ale co dalej? Dalej ten zapach jest gęstszy, sensualny, jest uwodzicielski. Mamy tutaj teoretycznie drzewo cedrowe, ale to drzewo cedrowe nie pachnie tak jak drzewo cedrowe, które znamy z innych zapachów męskich. Nie jest to woda cedrowa z dodatkiem soczystej róży. Nie, nic absolutnie mylnego. Mamy tutaj taki cedr dymny, taki podpalany, taki trochę, taki oczywiście, jaki spotykaliśmy również w One Million klasycznym, ale też taki wydźwięk, jaki mamy w Stronger With You Armani. Więc wydaje mi się, że jak kochacie się właśnie w Stronger With You Armaniego, to zdecydowanie spodoba Wam się One Million. Taka ciepłość uzależniająca, zmysłowość, sensualność. Powiem Wam szczerze, że taka nawet trochę marcepanowość. Apetyczna, na pewno, jadalna, migdałowa. Zdecydowanie podoba mi się ten zapach. Naprawdę jest taki gęsty, taki uwodzicielski. Zdecydowanie się będzie podobał kobietom. I słuchajcie, ja bym mogła naprawdę ten zapach nosić sama, tak zresztą jak Stronger With You, więc wydaje mi się, że ten zapach spokojnie może być uniseksowy. U nas w Polsce jest jeszcze tak do końca nieprzyjęta taka taka teoria, taka nawet nie teoria, tylko taki trend, że się używa zapachów męskich jako damskie. Ja widząc tak z doświadczenia własnego zauważyłam, że raczej kobiety nie chcą niczego, gdzie jest napisane pour homme po prostu. Natomiast ten zapach, jakbym tak pokazywała w stosunku do innych zapachów, jako zapach taki ewidentnie upojny, narkotyczny wręcz i uzależniający, to zdecydowanie niejedną kobietę rzuciłby na kolana. Naprawdę. Nie chcę tutaj też odradzać mężczyznom, którzy chcieliby właśnie takiego słodziaka sobie zakupić, dlatego że ten zapach jako męski zapach na pewno będzie gęstszy, głębszy i taki bardziej zadziorny na męskiej skórze. Więc ja jestem na tak, ja na pewno zdecydowanie będę z dużą przyjemnością wypatrywać tych zapachów gdzieś tam na ulicy i będę go próbowała wyczuć. Natomiast wydaje mi się, że One Milliona nie przebije, gdyż One Million jest taki bardziej taki noszalny dla każdego. Ten zdecydowanie jest bardziej charakterystyczny i taki z pazurem, wyrafinowany. Chociaż Stronger With You ma troszkę więcej tego wyrafinowania przez ten taki różowy pieprz i pewnie przez przyprawę, ale tutaj mamy więcej z kolei takiej zmysłowości, takiego ciepła, takiego otulenia, kremowości, no i pewnie większa dawka właśnie tej wanilii, fasoli tonka w składzie również. Dlatego jest to zapach bardziej taki otulający. Sama trwałość jest genialna. Nosiłam osobiście ten zapach. Ja jestem dobrą, dobrą przewodniczką zapachów. Mój mąż jest kiepskim przewodnikiem. Krótko na nim się trzymają zapachy, ale ja go wąchałam cały czas i go sprawdzałam. Ten zapach mi się naprawdę na facecie podoba i na mnie się podoba i jest naprawdę, szczerze Wam powiem, bardzo trwały jak na Paco Rabanne. To jest, zresztą Paco Rabanne zapachy są trwałe, tylko jak na kolejny flanker One Million nie spodziewałam się aż takiej trwałości, a może tak. Więc ja polecam, biegnijcie do perfumerii faceci, psikajcie się globalnie 5 psików i sprawdźcie, jak długo się ten zapach na Waszej skórze będzie utrzymywał i sprawdźcie, czy też tak fajnie będzie u Was pracował apetycznie i tak właśnie soczyście. Więc ja jestem na tak, polecam testy i do usłyszenia w kolejnej recenzji.